Jak ja lubię niedzielne poranki, kiedy jeszcze są puste ulice, prawie nikogo nie ma. Co mamy godzinę 7:07, 7:07. Puściutko na drogach. A ja jadę zamorsować. Cześć wam wszystkim w ten niedzielny poranek. Dzisiaj trafiłem do miejscowości Wasilków i spróbuję w Wasilkowie też się zanurzyć. Jestem z tyłu tak jakby plaży Wasilkowa i za tą tamę spróbuję przejść przez tą tamę i za tą tamą jest zejście do wody. Tutaj 2 lata temu razem z kolegą Januszem w te największe mrozy wchodziliśmy właśnie. Jeszcze nie ma tych największych mrozów, tak, bo jeszcze nie ma temperatur na minusie, ale pamiętam to miejsce, bardzo fajnie tu było, bo aż parowała woda. Pięknie było wtedy. Trzeba przejść przez tą kładkę. Ale patrzę, niedziela rano, która jest to 7 z hakiem. Ludzie już na spacery wychodzą. Zakaz kąpieli. O. Kiedyś, jak byliśmy mali, to wchodziliśmy pod te spiętrzenia wody. Tam normalnie można było stać i oddychać sobie. No w rzece na pewno jest zimniejsza woda niż gdzieś w jeziorze czy w stawie. Chociaż teraz to każda woda jest zimna. Można tędy schodkami zejść. Najgorszy jest wiatr. Wiatr wieje teraz. Jest zimno. Ale na 3 minuty trzeba się zanurzyć. Dobra, i tutaj sobie wejdę do wody.
Także rozbieram się i zaraz wskakuję. Jest okej. Kurczę. Zapomniałem wcisnąć nagrywania, słuchajcie. Wchodziłem do wody, a tu są takie duże głazy i się przewróciłem na tym głazie <laughs> i usiadłem akurat na nim, siedzę. Na tym dużym głazie, będę musiał zobaczyć, czy pijawek nie ma. No ile? 30 sekund temu. Oh. Sceneria jest ok. Tutaj właśnie w te największe mrozy razem z kolegą Januszem przyjechaliśmy 2 lata temu i wchodziliśmy do wody. O, ktoś na spacer z psami przyszedł. O, psa. Pieski latają. No, już jest dobrze, jak człowiek posiedzi. Już teraz siedzę ile? Minutę 30? Jeszcze z minutę 30 i będę wychodził. Ale kurczę, kamienie są tutaj ogromne, głazy są. Wtedy jakoś wchodziliśmy, to nie wiem, poszliśmy w kosie czy jak? No nie trafiłem na te kamienie. Teraz siedzę na dużym kamieniu. Będę musiał posprawdzać się, czy pijawki mi nie poprzyklejały się do mnie. O. A, jeszcze 1,5 minuty. Damy radę. Ostatnimi dniami ciągam się, kurczę, troszeczkę po lekarzach, bo jak wiecie, przynajmniej niektórzy, w czerwcu miałem wycinanego guza na karku, mi wyrósł węzła chłonnego. Nie wiem, czy będzie widać bliznę. No i co? I mamy październik i zaczął mi odrastać. Zobaczymy, co to będzie.
Wszystkie na razie badania robię. Guz tamten wycięty poleciał na badania histopatologiczne, nic nie stwierdzono. Nie był to kaszak ani tłuszczak. Został wycięty. No i ponoć stan zapalny węzła chłonnego, ale wszystkie badania robię. Jestem zdrowy jak byk, morfologia krew. A stan zapalny węzła chłonnego się pojawia i nie wiadomo od czego, także chyba będę musiał do szpitala pójść, żeby porobili mi dokładne badania. Co i jak. No ale na razie uśmiech na twarzy. <laughs> 3 minuty minęły, wychodzę. <laughs> O, żeby tylko nie rozwalić nogi. O. Powolutku, powolutku. No tutaj dno jest zdradliwe. O. Znowu ścięty cały. Ale jest okej. Trening nie idzie na marne. Jest super. O. Ale cały ścięty. Calutki. O. <laughs> Pewnie się zastanawiacie, czy wejdę jeszcze raz. <laughs> Wejdę. <laughs> No, tylko pójdę bardziej w tą stronę, bo w tą są kamienie, także w tą stronę pójdę. O. Jeszcze chwilę. Super. I wchodzę. No woda jest brudniejsza niż na żwirowni. Daleko wchodzić nie będę, zanurzę się tutaj, żeby zaraz sobie tam nóg nie porozwalać o te kamienie. I równo 30 sekund. No. Może jeszcze dzisiaj niedziela jeszcze, może skoczę dzisiaj jeszcze na trening. Jutro poniedziałek. Wolę jutro pojeździć po cmentarzach niż w ten największy ruch. Dobra, 30 sekund było, wychodzę. Także dziękuję wam, że byliście dzisiaj ze mną. Dzięki wielkie. I na razie, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.